Witajcie kochani w kolejnym przekazie od Archaniołów. Na początek kilka słów BHP. Pierwsza rzecz jest taka, że jesteśmy w bardzo, bardzo bezpiecznej przestrzeni, pełnej miłości, akceptacji i otwartości. Nikt tu nikogo nie ocenia i nie osądza. I ogromna prośba do Was jest taka, żebyście ani nie oceniali, ani nie osądzali siebie. Nie osądzali, a otworzyli się na znaki od wszechświata, od archaniołów, na wszelkie sygnały płynące z ciała. I jeżeli macie ochotę, to umówcie się na znak z archaniołami. To może być cokolwiek, kolor, obraz, słowo. I jeżeli ten znak przyjdzie do Was w trakcie czytania lub niedługo po, to zwróćcie uwagę, w jakich okolicznościach do Was przychodzi. Co wtedy czujecie, co myślicie, jakie słowa słyszycie. To wszystko będzie miało bardzo duże znaczenie. Jeżeli padną tutaj słowa dotyczące przyszłości, to pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego jak przewidywanie przyszłości. Jest wgląd w najwyższy potencjał energetyczny na chwilę obecną. Co to znaczy? To znaczy, że to jest tak, jakbyście byli łódeczką i płynęli w jakimś kierunku i właśnie dowiadujecie się, w jakim kierunku płyniecie. Ale wytrzymacie ster tej łódki, więc jeżeli miejsce destynacji się Wam nie podoba, to zawsze możecie powiedzieć, że robicie zwrot przez sztag albo przez rufę i płyniecie w ogóle w totalnie przeciwnym kierunku. To jest Wasza decyzja, więc bierzcie to wyłącznie informacyjnie. Jesteśmy w czytaniu grupowym, energia jest zbiorowa, więc nie zawsze wszystko będzie Wam rezonować. Bierzcie tylko to, co czujecie, że jest do Was lub o Was, a to, co nie, zostawcie dla innych, to znaczy, że jest do nich i tyle. I to też jest ok. I czytanie jest bezterminowe, to znaczy, że przyjdzie do Was dokładnie wtedy, kiedy będziecie tego potrzebować. I na koniec wybierzcie sobie piórko, to jest grupa pierwsza, to jest grupa druga. Jeśli przyciąga Was tylko jedno piórko, to weźcie jedno, ale jeśli przyciągają Was oba, odsłuchajcie obu, a jeśli w ogóle przyciąga Was najpierw to całe czarne, czyli drugie piórko, a pierwsze też, ale trochę mniej, to odsłuchajcie właśnie w tej kolejności. Najpierw drugie, potem pierwsze. To się jakoś poukłada i pouzupełnia. No i co? Grupa pierwsza, grupa druga. Lecimy.
Witaj, grupo pierwsza. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz na dzisiaj, na teraz, od Archaniołów. Zaczęli od smoka, uzupełniają śnieżną panterą, a do tego dochodzi indyk. No i piękne, przefantastyczne wibracje. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Słuchajcie, jak przychodzi smok, to przychodzi smok. Smoki są przepotężne. Wibrują niesamowitą energią i zawsze mają ze sobą przekaz tak samo delikatny, jak konkretny. One taką energią emanują. I dzisiaj do Was, Archaniołowie, poprzez dzisiejsze słowa mówią tak, że w porządku jest być wyjątkowym, w porządku jest być innym, w porządku jest być osobą, która nie jest zrozumiana, w porządku jest nie być dla wszystkich i nie jest Waszym obowiązkiem zadowalać każdego. Nie jest Waszym obowiązkiem wychodzić naprzeciw każdej prośbie, nie jest Waszym obowiązkiem opiekować się czyimiś odczuciami i emocjami kosztem siebie, kosztem swojego poświęcenia i skurczenia granic. I że czasami okej jest wybrać samotność, czasami to właśnie w takim spokoju i samotności odnajdujecie siebie, a nie w zgiełku i w hałasie tworzonym przez inne osoby. Niezależnie od intencji tych osób trzecich, niezależnie od tego, czy chcą Wam pomóc, czy chcą z Wami utrzymywać kontakt, czy chcą być w Waszej przestrzeni i mówią, że to jest dla Was. Nikt nie podważa tych słów tutaj absolutnie i nikt nikomu nie zarzuca fałszu, ale jeżeli Wam nie jest to potrzebne albo wręcz Was męczy, to okej jest powiedzieć: potrzebuję przerwy. I tyle.
Natomiast jeżeli Wy jesteście osobami, które bardzo chcą z kimś utrzymać kontakt, to pytanie, czy boicie się samotności i czy dajecie na siłę. I tak jak pierwsza część mówiła o tym, że w porządku jest powiedzieć, potrzebuję przerwy, chcę posiedzieć w samotności, pobyć ze sobą i chcę mieć ten czas tutaj dla siebie teraz, to też w porządku jest, jeżeli ktoś Wam powie w ten sam sposób i to nie jest wtedy o Was. Nie bierzcie tego personalnie, to jest o tamtej osobie, bo tamta osoba potrzebuje chwili dla siebie, potrzebuje <laughs> posiedzieć sama ze sobą i potrzebuje własnej samotności. Co nie świadczy o Was w żaden sposób, świadczy to tylko i wyłącznie o potrzebie drugiej osoby. I mam wrażenie, że jest tutaj wśród nas taka grupa, która może niekoniecznie to, że ktoś odmawia waszego towarzystwa. Może to nie ten case, ale to, że słowa innych ludzi, żebyście pamiętali, że słowa innych ludzi są o nich, a nie o was. I mam wrażenie, że tu wchodzimy w jakiś inny kanał w ogóle, nie wiem, czy krytyka jakaś, ktoś was krytykuje, albo obraża wręcz, ktoś może wam podcinać skrzydła, może takie macie wrażenie, to pamiętajcie, że słowa tych drugich osób, tej osoby trzeciej są o niej, albo o nim, o tej osobie, a nie o was. I to jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli. I jest taka mocna wizualizacja, no ale właśnie to jest to, co reprezentuje sobą smok. Konkretne, dosadne, aczkolwiek jednak wyrafinowane. Jeżeli czujecie, że to jest do Was, że ktoś jakiś kubeł na głowę Wam wylewa pomyj i nieustannie Was, albo nieustannie, albo ustannie, ale krytykuje Was generalnie, to albo może to był jakiś jednorazowy strzał, ale z Wami został po prostu, to wyobraźcie sobie, że Siedzicie przy stole z tą osobą, naprzeciwko. I przed każdym z Was leży talerz pusty. I teraz to jest ta wyrafinowana część. Możecie tam chińską porcelanę wstawić albo po prostu złoty talerz, bo teraz będzie ta druga część bardziej, bardziej dosadna. I wyobraźcie sobie, że ta druga osoba, która właśnie wysyła Wam słowa krytyki, że ona wymiotuje. Po prostu żyga. I jeżeli Wy przyjmujecie tę krytykę, jeżeli przyjmujecie opinię innej osoby za prawdę, to to jest tak, i teraz sobie to wyobraźcie, jakby ta osoba żygała na Was. Po prostu się na Was centralnie wyżyguje. Teraz, jeżeli przyjmiecie, ok, jest to opinia, drugi wariant, tak, że nie przyjmujecie do siebie bardzo tej krytyki, ale ta krytyka uznajecie, dobra, ona jest, nie przyjmujecie jej, ale was boli, ale jednak międlicie temat w głowie, ale jednak prowadzicie w głowie nieustanne konwersacje z tą osobą i ta osoba jest gdzieś w Pierdziszewie Antypodzkim, a wy jesteście u siebie, nie macie kontaktu, ale jednak w waszej głowie ta konwersacja się odbywa. To jest tak, jakby ta osoba wyżygała wam na wasz talerz, a wy to teraz zjadacie. A jak byście się poczuli i co powiecie na taką wizualizację, gdzie ta osoba nadal sobie wymiotuje, ale na własny talerz? I tu się wizja skończyła, więc stawiam kropkę. I być może właśnie ta wizja, ta taka turbomedytacja szybka zrobi Wam robotę. I pamiętajcie, że możecie to odnieść za każdym razem do każdego, do każdej opinii, do każdej krytyki, do każdego niechcianego zachowania. Tamta osoba, ktokolwiek by przed Wami stawał, wymiotuje i teraz to Ty decydujesz, gdzie te wymiociny wylądują. Na Tobie, na Twoim talerzu i z zapałem je zjesz, czy na talerzu tej drugiej osoby i nie przekroczy nawet połówki stołu Waszej. I życzę Wam tego spokoju, życzę Wam tego dystansu i macie wsparcie i to jest temat do zrobienia, jeżeli dzisiaj do Was przychodzi, to jest to temat do zrobienia. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.
Witaj, grupo druga. Wybraliście to piórko i tu jest dla Was przekaz. Jeszcze jedna karta. Okej. Czuję, że tutaj jesteśmy w jakiejś energii dotyczącej grupy. Czy to będzie rodzina, czy to będzie jakiś zespół. Jesteśmy w jakiejś sytuacji, w której kilka osób jest zaangażowanych. I teraz dzisiaj Archaniołowie mówią o tym, że bardzo czuję, że wasza wewnętrzna charyzma, wasz taki duch przywódcy, i teraz niezależnie od tego, czy rozpoznajecie i uznajecie go w sobie, czy nie, ale on w was jest. W sytuacji, która jest, nie wiem czy patowa, ale jakaś taka nie do końca ustabilizowana, to właśnie wasz ten duch przywódcy, dokładnie tak to ujmują, będzie bardzo, bardzo pomocny i jeżeli tylko dacie mu dojść do głosu, jeżeli tylko dacie sobie usłyszeć ten wewnętrzny głos i posłuchacie swojej intuicji, to bardzo dobrze na tym wyjdziecie. To, co jest ważne, to ważne jest to, żebyście dokładnie wiedzieli, dokąd idziecie, jaki jest wasz cel, dlaczego to robicie i jakie jest najwyższe dobro dla każdego w tej grupie, bo to są trzy czynniki, które nadadzą kierunek, tak słyszę. I dzięki temu w bardzo zespołowy sposób. I to też jest bardzo ważne, że tu nie chodzi o to, żebyście wy nagle przejmowali pałeczkę i wkładali sobie koronę na głowę i mówili, to od dzisiaj ja dowodzę tutaj, ja jestem najważniejszą osobą, bo to nie o to chodzi, tylko chodzi o uwolnienie waszej wewnętrznej charyzmy.
Charyzmy, która jest połączona z ogromnym spokojem i z takim czynnikiem, który jest charakterystyczny dla, wiecie, dla mistrzów sztuk walki. Oni wiedzą, co potrafią, oni znają swoją siłę i z nich bije taki majestat. Oni nie muszą nikomu niczego udowadniać. Tylko ten majestat, który z nich bije. To, że jak jakiś chłystek, <laughs> tak słyszę, będzie im podskakiwał, oni wiedzą, że jednym ruchem mogą go po prostu wyciąć, ale dają mu skakać. I o to chodzi. Chodzi o to, żebyście doszli do tych waszych wewnętrznych skarbów, do tej waszej wewnętrznej charyzmy i żebyście z niej skorzystali. Niektórzy już ją odkryli, a niektórzy z Was może pierwszy raz <laughs> usłyszeli o sobie takie słowa. Ale dzisiaj archaniołowie właśnie z tym do Was przychodzą. Ty jesteś tak samo ważną osobą w grupie, jak każdy inny członek. I nie ma potrzeby bać się tam być. Możesz się bać tam być, w tej grupie, nawet jeżeli to jest grupa, przychodzi mi droga i kierowcy, to też jest grupa. Jakaś ona jest dynamiczna i się zmienia, tak? Ale to jest grupa. Albo narciarze na stoku. Wiem, że mamy lato, ale narciarze na stoku to też jest grupa. I Ty też masz prawo tu być, masz prawo mówić, masz prawo wyrażać swoje zdanie i zabierać głos. I Twój głos jest równie ważny, co głos innych w tej grupie. I dzisiaj to tyle. Buziaki mocne i do następnego czytania. Pa, pa.